Dziękujemy Zakładom Komunalnym w Rabce za nominację do kontynuacji challenge'u. My, aby przedłużyć łańcuch challenge'owy, proponujemy do dalszej akcji Blachotrapez Rabka-Zdrój, Urząd Pocztowy w Rabce Zdroju oraz Dubiel Vitrum w Rabce Zdroju. Prosimy o nie zawieść, nas nie zawieść i kontynuować dalej ten łańcuch pięknej inicjatywy Wielkich Serc. No to padnij!
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem,
Szybciej!
Aparatem.
osiem, dziewięć, dziesięć. Brawo! Woo!
Szanowni nominaci, pragnę zakomunikować, że do naszego challenge'u dołączyły następujące postacie. Poseł na Sejm, pan Mularczyk, pan burmistrz, który już challenge'ował e, razem z ekipą Urzędu Miasta. Teraz po prostu, żeby wspomóc naszą wspaniałą inicjatywę challenge'ową, będziemy pompować ponownie wszyscy jeszcze raz. Uwaga, padnij! Liczymy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Brawo! Brawo, brawo, brawo! Jeszcze raz brawo! Brawo! Brawo!